Cześć, witajcie na kanale Typerskim. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał. Jeśli nie macie konta na eWinner, możecie zagrać za 190 zł. Jeśli kupon nie wejdzie, eWinner odda Wam kasę. Więcej o tym powiem za chwilę. Warto mieć konto w eWinner, ponieważ właśnie na tym bukmacherze będziemy grali wszystkie nasze kupony, wszystkie kupony z naszego pojedynku, wszystkie kupony, które będziemy grali tak po prostu. Wszystkie one będą dostępne na eWinner. Warto mieć tam konto. Pojedynek z ekipą Obstawiamy wygraliśmy, kończąc go ze świetną 70% skutecznością. Co więcej, zaraz po nim również zaksięgowaliśmy dubla na zielono. Tym samym nasza dobra passa trwa i już jest nieprzerwana od 6 kuponów z rzędu. Teraz zrobimy wszystko, żeby pójść za ciosem. Zwłaszcza, że rozpoczynamy esportowy, rewanżowy pojedynek. Także liczymy, że podobna skuteczność cały czas będzie z nami. Gramy w eWinner, polskim legalnym bukmacherze, który zwraca kasę za pierwszy zakład, jeśli tylko zarejestrujecie się z linku, który znajdziecie w pierwszym komentarzu pod filmem i oprócz tego wpiszecie kod promocyjny 190VIP, tak jak na załączonym obrazku. Dodatkowo macie podwojenie drugiego i trzeciego depozytu do 500 zł, więc trzy fajne bonusy na start. Obrót bonusami sześciokrotnie kurs 2,50 i mogą to być kupony AKO. Zainteresowanych odsyłam do linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem. Zanim przejdziemy do naszej propozycji, mamy jeszcze szybki konkurs. Do wygrania codziennie 50 zł w eWinner. Aby wziąć udział, musicie subskrybować kanał, dać kciuk w górę pod filmem i w komentarzu podajecie dokładną ilość rund w meczu pomiędzy Gen G a Made in Brazil. Później dopisujecie swój login z eWinner, czyli e-mail, którym się logujecie. Typujemy do 21, a wyniki będą ogłoszone na każdym kolejnym filmie. Wczoraj było 56 rund i mamy jedną osobę, która trafiła idealnie. Jest to gracz o niku dawid.g657@gmail.com. 50 zł trafi na jego konto bonusowe w ciągu kilku najbliższych dni. Gratulacje. Zaczynamy zmagania w LootBet, gdzie już w pierwszy dzień czeka nas pojedynek polskiej formacji AGO z Secret. Idziemy tutaj w wygraną Polaków, głównie ze względu na zmiany w tej ekipie, które naszym zdaniem wyjdą zdecydowanie na plus. Zatrudnienie Oskarisza i wprowadzenie do drużyny młodego i niesamowicie zdolnego Fika powinno być mocnym zastrzykiem do rozwoju. Wprawdzie zespół w tym składzie trenuje od niedawna i mieli około tygodnia, dwóch czasu na zgranie się ze sobą, jednak okres kwarantanny mocno w tym wszystkim pomógł. Ekipa Secret to mieszanka narodowościowa, gdzie grają w tym zestawieniu również od niedawna. Wygrali ostatnie 3 spotkania, jednak z rywalami z niższego tieru i jeśli nie będzie żadnej wtopy, Ago ze swoją mieszanką talentu i doświadczenia powinni to wziąć. Drugi mecz to bardzo wyrównana para, na co zresztą wskazują kursy. W starciu Cloud9 z HW pójdziemy w overrun na dwóch pierwszych mapach ze względu na poziom obu zespołów, formę i map pool. Obie formacje radzą sobie całkiem nieźle w tym turnieju i nie bez powodu w ostatnich 5 pojedynkach wygrywali w obu przypadkach czterokrotnie.
Mapy, których możemy się spodziewać, to prawdopodobnie Dust czy Train, a więc mapki, gdzie oba zespoły radzą sobie całkiem nieźle. Przewidujemy tutaj trzy mapy, jednak biorąc pod uwagę formę obu zespołów, bezpieczniejszą opcją będzie pójście w overrun na dwóch pierwszych mapkach. Oba te zdarzenia znajdziecie w eWinner. Naszej propozycji szukajcie w zakładce Combo Dnia po lewej stronie między dyscyplinami. Dzięki za to, że oglądaliście ten film. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał. Dziś rozpoczynamy rewanżowy e-sportowy pojedynek. Liczymy na to, że nasza skuteczność będzie podtrzymana i dalej będziemy księgować zielone kupony, oby ich jak najwięcej z rzędu. Dzięki za to, że oglądaliście. Do zobaczenia.